Arcydzieło światowej literatury. Najpiękniejsza historia miłosna. Nareszcie doczekało się godnego jej wydania. Wydawnictwo Świat Książki zaprezentowało właśnie nowe wydanie absolutnej klasyki literatury, najpiękniejszej historii miłosnej, czyli Przeminęło z wiatrem w tak przepięknym wydaniu. Nareszcie wersja godna tej książki. Któż z nas nie kojarzy kultowego Pomyślę o tym jutro, nie zna Tary, nie kojarzy Rhetta Butlera, Scarlett O'Hary? No chyba nie ma takiej osoby na ziemi. I chociaż nie przepadam za powieściami miłosnymi, Przeminęło z wiatrem kocham całym sercem. Jeszcze jedna ważna kwestia, bo jestem pewna, że będziecie zwracać na to uwagę. Tłumaczką jest Magdalena Merta, a samo wydanie, mimo że przepięknie, przepięknie się prezentuje, jest leciutkie, przejrzyste. Jeśli do tej pory więc nie mieliście Przeminęło z wiatrem na swojej półce, jestem pewna, że to jest ten czas.